Witam wszystkich na kanale AKMauto. Tematem tego filmu będzie zupełnie coś innego. To będzie wideorejestrator firmy fitcamx. Jest to urządzenie dyskretne. Możemy to zamontować przy lusterku. Jeśli ktoś nie lubi mieć oddzielnego elementu widocznego przy lusterku, rozkojarza to na przykład pasażerów albo kierowcę, to taki wideorejestrator będzie bardzo fajny. W tym filmie dowiecie się, jakie są konfiguracje tego urządzenia, co jest w podstawowym zestawie. Zrobimy taki klasyczny unboxing, żebyście widzieli, co znajduje się w środku. A więc w środku otrzymacie instrukcję. To jest instrukcja do tego urządzenia. Jeśli zeskanujecie ten kod QR, będziecie mieli instrukcję dedykowaną do danej marki, danego modelu, który żeście zakupili. Będzie to instrukcja montażowa. W tym przypadku mamy wideorejestrator do Mercedesa GLB. Tutaj macie kody QR do ściągnięcia aplikacji, która będzie obsługiwała ten wideorejestrator. W środku, w instrukcji mamy krok po kroku instrukcję instalacji tego urządzenia. W samym pudełku znajdziemy taką maskownicę. Oczywiście mamy tutaj dwa przyciski do robienia zdjęć i włączenia wideorejestratora, diody sygnalizacyjne. Tutaj mamy wejście mikrofonu. Z tej strony to wygląda w ten sposób, że tutaj mamy oko. Tutaj mamy połączenie do naszej wiązki. Dokładnie to jest połączenie do naszej wiązki, którą będziemy wpinali przy połączeniu, jak zdejmiemy tą maskownicę do wiązki wideorejestratora, który jest obecnie, lub kamery, w zależności od systemu, który posiadacie. No i tutaj mamy do wypięcia te dwa punkty, żebyśmy mogli ładnie zamocować ten wideorejestrator. No i jest to bardzo ładna sprawa, ponieważ wkomponuje on się w nasz samochód. Będzie to wyglądało estetycznie. Ja Wam taki montaż pokażę na tym samochodzie, żebyście zobaczyli. Na razie przerabiamy to po prostu na sucho, żeby Wam przedstawić, jak wygląda ten Fitcam do Mercedesa GLB, jeszcze raz wspomnę. Oczywiście do innych samochodów też można to urządzenie zamontować, ale tak jak w przypadku Mercedesa GLB jest tutaj trzy różne konfiguracje, które będą pasowały. Dlatego dokładnie ze sprzedawcą trzeba dobrać właściwy model pasujący do maskownicy w waszym samochodzie. To jest podstawowa wersja Fitcama, czyli tylko i wyłącznie wideorejestrator przedni. Nie ma tutaj wideorejestratora tylnego i nie mamy w tym momencie jeszcze wiązki zasilającej na stałe wideorejestrator. Tutaj macie kartę.
W tym przypadku karta 64-gigowa dostarczona przez fitcamx znajduje się na wyposażeniu urządzenia. W zestawie otrzymacie oczywiście łapkę do demontażu obecnej maskownicy. Tu na pewno jeżeli chodzi o Mercedesa GLB to się przyda. I otrzymacie czytnik karty na USB i USB-C. I to tak praktycznie jest cały zestaw, jeśli chodzi o rozpakowanie tego, żebyście widzieli, jak to wygląda. Ja postaram Wam się pokazać ten montaż na samochodzie. Na tą chwilę dziękuję, do zobaczenia. Witam wszystkich. Wróciliśmy teraz do montażu na żywo w Mercedesie GLB. Dzisiaj dzięki mojemu koledze Przemkowi zobaczymy, jak wygląda montaż wideorejestratora Fitcamx. Pokażę Wam, jak to wygląda teraz oryginalnie, czyli mamy tutaj oryginalną maskownicę. Tak wygląda od środka, a tak wygląda to z zewnątrz, czyli mamy jedno oko obecnego wideorejestratora. Przemku, ja zapytam Cię teraz, dlaczego akurat zdecydowałeś się na wymianę tego wideorejestratora, mimo tego, że możesz mieć oryginalny, na akurat wersję Fitcamx?
Odpowiedź jest taka złożona, gdyż żeby korzystać z oryginalnego rejestratora Mercedesa, muszę wykupić to, mimo że samochód jest kupiony, urządzenie jest zainstalowane. Parametry tego wideorejestratora są dużo słabsze niż tego rejestratora Fitcama, który tak naprawdę kupujemy za niższą cenę niż wykup rejestratora od Mercedesa. Drugim dużym minusem to jest to, że samochód mimo rozbudowanej elektroniki multimediów nie ma slotu nigdzie do włożenia karty pamięci.
Czyli tak naprawdę nie możemy nagrać tego obrazu, który rejestrujemy.
Możemy go nagrać, ale musimy znów dodatkowo ponieść koszty typu kupić kabel z USB-C, przejściówka na zwykłe USB i pendrive albo jakaś karta pamięci, gdzie to musimy umieścić w schowku, gdzie myślę, że przy jakiejś tam jeździe w naszych drogach może to spowodować, że gdzieś tam się to wypnie, nie będziemy o tym wiedzieli, tak naprawdę jak dojdzie do jakiejś niespodziewanej sytuacji na drodze. Nie będziemy mogli, mimo że mamy wykupiony rejestrator, jeżeli takie nam USB się wypnie, nie zapisze nam się i nie mamy materiału, tak.
Nie będziemy mieli tego materiału po prostu nagrania.
Tutaj w tym Fitcamie jest o tyle dobrze, że jest miejsce ten na kartę SD, sztywne bez żadnych kabelków, jest mniejsze prawdopodobieństwo wysunięcia się tej karty niż takiego USB.
Tu.
Sportu.
Dobra, słuchaj, no to ja Ci bardzo tutaj dziękuję za Twoją opinię. Teraz będziemy montować ten wideorejestrator Fitcamx. Pokażemy Wam, jak wygląda ten montaż.
Demontujemy osłonę oryginalnego rejestratora.
Zdejmujemy tą osłonę, tak jak Przemek tutaj to robi.
To jest najgorsza rzecz chyba z tego wszystkiego, to wypięcie. O, ale poszło.
A, wypięcie tego przedniego plasticzku, więc udało się.
Ale poszło.
Ogólnie demontaż samej maskownicy nastąpił w bardzo łatwy sposób, albo Przemek po prostu ma w tym wprawę. Co powinniśmy dalej zrobić?
Następną rzeczą, którą musimy odpiąć wtyczkę od zasilania.
Czekaj, Przemku, ja tutaj pokażę, jak to teraz wygląda.
Ok.
Czyli finalnie mamy obecny wideorejestrator, od niego mamy wiązkę i mamy kolejną wiązkę, która idzie nam tutaj tak naprawdę.
Dobra, i teraz pokaż mi, gdzie będziemy się wpinać, tak?
Według instrukcji to musimy odpiąć wtyczkę białą tutaj od tego zasilania sensora.
Dobra, czyli fizycznie mamy sensor.
O,
O, dobra, czyli to jest jakiś czujnik deszczu akurat w tym momencie, czy jakieś takie inne rzeczy, bo tego jest w tym Mercedesie dużo.
no może tak. Teraz wpinamy jedną wtyczkę, wpinamy do tego portu, a tam co wypięliśmy, to oryginalną wpinamy to. I de facto podłączenie jest już zrobione.
Dobra, ok. Już zrobione. Z tego co widzę, to bardzo łatwo. Jeśli chodzi tutaj o tą maskownicę, to nie przypinamy żadnych złączek, ona powinna nam się spokojnie zapiąć.
Nie, ona jest zero-jedynkowo.
Dobra, czyli tutaj mamy oryginał, a tutaj mamy już Fitcama. Z tego co możemy powiedzieć, to ten plastik wydaje mi się, że jest dobrej jakości i jeszcze musimy tą zapinkę wypiąć, nie?
To jest taki elastyczny, tak.
Co to tam przeszkadzało.
Tutaj musimy to jakoś podważyć. O, wyskoczyło.
Dobra, to się udało. No i dobra, i montujemy w takim razie do podszybia tutaj.
Tak, musimy tu jakoś te kabelki, no gdyby nie było, wiązka nam jedna doszła.
Tutaj z mojej strony, tam, może to trzeba, wiesz, żeby tam się nic nie podważyło, bo
No to wypniemy ją jeszcze raz.
jednak trzeba te kabelki poukładać.
O, teraz będzie chyba znacząco lepiej.
Dobra, zapięło się. Wiadomo, że to my tutaj to robimy pierwszy raz. Druga sprawa, ważne jest, żeby to dobrze ułożyć, bo wcześniej na pewno było więcej miejsca, jak to było oryginalnie. Teraz mamy dodatkowy przewód. Więc jak widzicie, montaż jest łatwy, no ale troszeczkę tej wprawy jest potrzebne. Dobra, ja widzę, że tutaj doszło, więc to jest idealnie.
Jest ok, myślę.
Dobra, i teraz jeszcze nam zapniemy ten mały kawałek.
O, jest idealnie.
Przemku, jak oceniasz wymianę tej maskownicy na Fitcamowską?
Powiem tak, samochód jest dość nowy, więc te plastiki są jakieś elastyczne. Nawet widzimy, że przy drugim demontażu nic nie pękło. Bardzo dobrze. Myślę, że ten plastik jest fajnie.
Dobrze. W miarę dobrej jakości, takiej, gdzie możemy to.
Tak, i tutaj, tak powiem, nawet te szczeliny, nie szczeliny, to wszystko jest, no idealnie się spasuje.
Słuchajcie, no to tutaj mamy zamontowanego Fitcama. Ja z Przemkiem się umówiłem, że on to potestuje przez 2-3 tygodnie i wrócimy do opinii, jak to wygląda po testach. Jeszcze Wam pokażę z zewnątrz, jak wygląda teraz po zamontowaniu. Ogólnie to wygląda z zewnątrz tak, jak jest. Jesteśmy na dworzu, więc troszeczkę nam tu szyba refleks odbija. Wygląda to według mnie bardzo estetycznie. Jeśli ktoś nie wie, to pewnie nie odróżni tego, że tutaj jest zamontowany dodatkowy wideorejestrator. To wygląda bardzo oryginalnie. Wróciliśmy do Mercedesa. Jesteśmy po 2 tygodniach, kiedy Przemek jeździł z wideorejestratorem. Więc teraz, Przemku, chciałbym, żebyś nam opowiedział tutaj, jak wygląda sytuacja z tym wideorejestratorem.
Wideorejestrator sprawuje się znakomicie. Mimo to, że tam mamy dodatkową kamerę, nie przeszkadza w ogóle w jeździe. Ona troszeczkę tak jakby tutaj zasłania. Teraz mamy lusterko trochę do góry podniesione, ale do jakiejś jazdy w widoczności nie przeszkadza w niczym. Jedyną rzeczą, którą zrobiłem, jak zamawiałem ten wideorejestrator, to nie zamówiłem takiego kabelka, który powoduje, że ten wideorejestrator działa także w momencie, kiedy samochód jest zamknięty i systemy są uśpione, tak?
Czyli działa statycznie i kiedy mamy wyłączony samochód, to działa G-sensor i jeżeli by się coś stało w tym przypadku, to on się włączy i będzie ten wideorejestrator nagrywał nam, tak? O tym mówisz.
Dokładnie tak. Tak naprawdę obsługa tych przycisków, które tu są, to intuicyjnie, tylko po prostu trzeba zapamiętać sobie, że pierwszy tutaj od lewej strony jest to wyłącznik rejestratora, a drugi przycisk, który tam jest, to jest przycisk od zapisu zdjęcia, tak? Czyli jak jedziemy, coś tam chcemy zapisać szybko zdjęcie, żeby się zapisało na karcie, tylko tak, dokładnie tak.
I się zapisze te zdjęcie po prostu, tak? Ja rozumiem, że już zamówiłeś taki przewód do tego, żeby ten wideorejestrator działał nam na postoju, bo tutaj, jak zobaczycie, on już nam leży, więc jak Przemku byś mógł nam to omówić po kolei, to byłoby fajnie. Co ten przewód zawiera?
A więc tak. Przewód, jest to przewód 3-metrowy, czyli bezproblemowo on sobie gdzieś można poprowadzić, bo żeby go zamontować, to trzeba znów zdjąć tą obudowę oryginalną do wideorejestratora.
Czyli w Twoim przypadku trzeba będzie jeszcze raz zdjąć tą maskownicę i wpiąć tą wtyczkę przewodu zasilającego bezpośrednio, tak?
Tak, to jest wtyczka, którą podłączamy do kamery, a to jest wtyczka, która podłączamy zasilanie do tej wideorejestratora, tak?
Czyli tutaj tak naprawdę zdejmiemy tą maskownicę i po tym podsufitce idąc i po słupku przeprowadzimy ten przewód tam do źródła zasilania.
Tak. Znaczy w zestawie mam przygotowane wejścia, czyli tak, tutaj mamy taką wtyczkę, która jest zintegrowana z tą wtyczką, czyli nie jesteśmy w stanie się pomylić, że tak powiem.
Czyli można ją po prostu połączyć i
Tak, w taki sposób i mamy już połączone. I co to nam daje? To nam daje, że wideorejestrator ma dwa podłączenia. Jest to podłączenie Stały plus, czyli w momencie, kiedy samochód jest wyłączony, wszystkie multimedia wygaszą się w samochodzie, jakby bezpośrednio z akumulatora, tak, podłączenie. Drugi jest po zapłonie, czyli włączamy zapłon i wtedy będzie zasilanie po zapłonie, bo w tym momencie mamy zasilanie wideorejestratora wzięte z sensora deszczu, więc ten sensor deszczu będzie trzeba odłączyć i wtedy będzie zasilanie tylko z tych kabelków.
Czyli Przemku, jeszcze raz ja się zapytam, tutaj żeby te stałe zasilanie było, to musimy skorzystać z tego żółtego przewodu, który będzie bezpośrednio wpięty do plusa z akumulatora, tak?
Tak, no to, ale to przygotowane to jest tak naprawdę, gdzieś zawsze w skrzynce bezpieczników auta znajdziemy takie miejsce, gdzie nie ma tego bezpiecznika i można to właśnie wpiąć w podbezpiecznik, gdzie ten stały plus zawsze tam jest, tak? Bo są bezpieczniki, które mają stałe zasilanie z akumulatora, a część bezpieczników ma dopiero zasilanie po zapłonie. I właśnie tutaj ten zestaw przyszedł w taki sposób skonfigurowany fajnie, że mamy raz, że mamy od razu bezpieczniki, dwa to mamy różne rodzaje przejść pod bezpieczniki, czyli mamy jakieś tam,
Tych przejść, tak? A mógłbyś pokazać tam te pozostałe, które są? Bo tutaj mamy na mini bezpiecznik, tak?
tak, to jest mini bezpiecznik, to jest też mini bezpiecznik, ale to jest mini bezpiecznik typu Toyota Lexus, te bezpieczniki. No i mamy tutaj kolejny bezpiecznik, to jest ten Maxi, standardowy duży.
Standardowy duży, tak?
I mamy jeszcze jeden mini, ale taki głęboko. To tych francuskich samochodów się to spotyka, przynajmniej ja tak uważam.
Czyli tak naprawdę mamy tą wiązkę uniwersalną, tak jak powiedziałeś, kabel mamy około 3 metrów tutaj i możemy do tego podpiąć te 4 złączki, które mamy w zależności od bezpieczników, czyli to jest tak jakby uniwersalna sprawa.
Tak.
No i oczywiście nie zapomnijcie o tym kablu masowym, żeby go podpiąć pod masę, tak, bo wtedy nie będzie nam to działało.
No. O tak. Dokładnie. Jakaś śruba do karoserii.
Podsumuję, ogólnie jesteś zadowolony. Ja się bardzo cieszę, że pozwoliłeś mi tutaj nagrać z tego materiał. Dziękuję Ci za to. No i pamiętajcie o tym, że montując sobie ten wideorejestrator, żebyście zamówili ten kabel do zasilania na postoju. A więc tak, teraz kilka słów o aplikacji obsługującej tego Fitcama, żebyście zobaczyli, jak wygląda obsługa tego wideorejestratora z poziomu telefonu. Wiadomo, że wideorejestrator musi mieć telefon, na którym zainstalowaliśmy aplikację fitcamx i teraz tak naprawdę możemy z tego poziomu wejść do ustawień. Oczywiście kamera, jeżeli klikniemy w kamerę, przejdziemy sobie tutaj do kamery i w tym momencie już mamy obraz z wideorejestratora. Jeśli wejdziemy w album, to mamy nasze ostatnie nagrania. Wybierając opcję więcej, mamy ustawienia aplikacji. No tutaj mamy standardowo język, format czasu, wsparcie o nas, więc tutaj więcej nie ustawimy. Tutaj będziemy mogli sobie zobaczyć pliki kamery, nagrania, zdjęcia, zablokowane, te wszystkie tryby, które, czy tryb parkingowy, który jeszcze w tym momencie jest nieaktywny, ponieważ nie został zamontowany ten przewód zasilający na stałe wideorejestrator. To, co Wam chcę teraz pokazać, to jeśli wejdziemy w ustawienia kamery, Mamy tutaj opcję nagrywania dźwięku, ustawienia rozdzielczości. Jeśli podłączymy ten przewód zasilający na stałe, mamy tutaj G-sensor. Czyli jeżeli wybierzemy sobie G-sensor, możemy ustawić poziom, z jakim on będzie reagował na kolizję z samochodem lub wtedy, kiedy pojazd nam zadrży. Weźmy sobie średni. On oczywiście się teraz ustawił jako średni, ale nie jest podświetlony. Tutaj mamy monitorowanie parkowania i wykrywanie. To też możemy sobie włączyć. Ustawmy sobie to na średni. Nazwa Wi-Fi, hasło do sieci Wi-Fi. Uwaga! Jeśli byście zapomnieli hasło do sieci Wi-Fi, czyli połączenie aplikacji z wideorejestratorem, to standardowe hasło to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ale jeśli chcecie zrestartować takie hasło, to należy nacisnąć na wideorejestratorze przez chwilę przycisk z oznaczeniem aparatu. Jeśli to zrobimy, wideorejestrator zrestartuje nam hasło do połączenia Wi-Fi i z powrotem wróci do tych cyfr od 1 do 8. To tyle, co mogę powiedzieć na temat aplikacji. Zainstalowany taki wideorejestrator będziecie mogli sobie popatrzeć, pobawić się tym i zobaczycie, jak to wygląda. Aplikacja według mnie jest intuicyjna.